Mike Tyson, niekwestionowany mistrz świata wagi ciężkiej. Niejednokrotnie powalał rywali wyższych i cięższych od siebie. W swojej karierze nokautował aż czterdzieści cztery razy i do dzisiaj nie pojawił się nikt, kto by się poruszał tak jak on. Swoją drogą pojawiają się nagrania w internecie, jak aktualnie pięćdziesięciosześcioletni Mike się porusza i naprawdę robi to wrażenie. Jak wyglądała jego droga na szczyt, jak jadł i jak trenował w okresie swojej chwały. Tego wszystkiego dowiesz się właśnie dzisiaj. Poszukałem w internecie, jak wyglądała rutyna Mike'a Tysona i znalazłem plan dietetyczny oraz treningowy, którego będę się trzymał przez cały kolejny dzień. Więc przez kolejne dwadzieścia cztery godziny będę jadł i trenował jak Mike Tyson. Aktualnie jest dzień w sumie przed wyzwaniem, bo mamy godzinę dwudziestą trzecią dwadzieścia dwa. Ja się kładę spać, ustawiam budzik na czwartą rano i widzimy się na porannym bieganiu, bo Mike Tyson swoją rutynę zaczynał porannym bieganiem właśnie o czwartej rano. Więc łóżko już pościelone, niestety czeka mnie mało snu, ale oby było warto. Zostaw łapkę w górę i lecimy z tą chamską serią. Też tak macie, że ustawiacie trzy budziki pod rząd, żeby się w końcu obudzić. Czwarta cztery, idziemy biegać. Ogólnie Mike Tyson rano pokonywał dystans między trzy a pięć mil, czyli w przeliczeniu na kilometry jest to około między cztery a osiem kilometrów. No więc pora na małą aktywność. A w ogóle możesz dawać znać w komentarzu na dole, jako kto robić kolejny dzień. No i będę brał propozycje z komentarzy do kolejnego odcinka, więc czekam na twoją propozycję, mordo. A tymczasem idę umyć zęby. <laughs> Dobra, więc zrobiłem półtora kółka nad Rusałką u nas w Poznaniu. Jest taka trasa biegowa, całość ma około piątki, więc myślę, że jest ponad tych dystach trzech mili, które były założone w bieganiu. Nikogo nie ma, pusto, tylko parę osób łowiło ryby. Jest jeszcze księżyc w tle, nie wiem, czy to widać. Kaczki człowieku sobie jeszcze chodzą po plaży, a ja teraz się zabieram do chaty i wracam spać, bo, bo Mike Tyson po tym biegu chodził spać i później wstawał na śniadanie, ale muszę zrobić jeszcze całe zakupy, więc wracam do spania. Lecimy na zakupy, bo naprawdę nie mam kompletnie nic na ten odcinek, a tutaj produkty są różne. Jest po piątej, ja właśnie ustawiam budzik sobie. Tym razem ustawiam sobie budzik na dziewiątą. No i widzimy się na śniadaniu. Czyli znowu podobna ilość snu i widzimy się na porannej owsiance. Z sokiem chyba będę musiał po zakupy iść, bo chyba nie mam pomarańczowego soku. Owoców chyba też nie ma. Do dziewiątej, ziomek. Jeszcze światło. Dobra, więc mamy godzinę po dziewiątej. Ja już jestem po wstępnych zakupach, ponieważ tak jak ci wspominałem, nie mam nic na dzisiejszy dzień, więc zrobiłem wstępne zakupy. Kupiłem takie podstawy jak owoce, warzywa, mięso, soki. Ogólnie dieta jest według mnie na pierwszy rzut oka fajna. E, troszeczkę są dziwne takie akcje, jak na przykład sześć bananów trzeba zjeść na jeden posiłek, ale to zobaczysz. Ja szybko jem śniadanie, ponieważ na pierwszy posiłek wpada owsianka z mlekiem bądź shake'iem proteinowym. Ja sobie tutaj zrobię shake proteinowy. Ogólnie czekają jeszcze dzisiaj trzy jednostki treningowe, więc z tym porannym bieganiem są cztery treningi w ciągu dnia. Jest to jego jakby tryb życia w prime, czyli w takiej najlepszej formie, więc stąd jest taki hardcore. Żeby było wyzwanie, no to taki dzień wybrałem. Obczaiłem jeszcze, że on w momentach, kiedy Nie był w szczycie formy, to pozwalał sobie na jakieś odstępstwa od diety, dużo jadł, miał w ogóle problemy z tym. Dzisiaj niestety nie będziemy podjadać, dzisiaj trzymamy się michy w stu procentach. Właśnie wykonujemy taką rozpiskę, najpopularniejszą, którą znalazłem w internecie. Dobra, więc mamy pierwszy posiłek. Na pierwszy posiłek lecimy z owsianką. Jest owsianka przygotowana na wodzie. Dodałem sobie troszeczkę cynamonu, żeby sobie urozmaicić smak. W tym posiłku konieczne były owoce, więc dołożyłem sobie borówki. No i finalnie właśnie ten posiłek tak się prezentuje. Co do opcji pitnej, to do dyspozycji było mleko bądź mleko z odżywką białkową. Wszystko było zależne od tego, czy Mike w danym okresie miał te suplementy, czy nie. Więc u mnie wpada shake proteinowy, dwie miarki białka z mlekiem. U mnie wpada białeczko W P C osiemdziesiąt dwa od K F D o smaku batona karmelowo-orzechowego. Jeżeli chcesz sobie skorzystać z kodu IIFYM, no to masz rabacik przy zamówieniu, więc się opłaca, parę groszy zostaje w kieszeni. Mike jeszcze do posiłku używał zestaw witamin, więc ja sobie wjeżdżam z Vitapakiem od K F D również. Na K F D masz ogólnie wszystkie suplementy, zdrowe substytuty dietetyczne, tak jak na przykład jakieś sosy o obniżonej zawartości kalorii, jakieś dżemiki, kompociki do picia, naprawdę tego sporo. I po prostu wszystkie suplementy, które są, czyli kreatyna, witaminy omega. Weź sobie obczaj, pamiętaj, kod IIFYM oddaje ci rabacik przy zamówieniu. Jeżeli chcesz, to sobie skorzystaj. Ja muszę się streszczać, ponieważ za dwie godziny po tym posiłku, czyli o jedenastej, lecimy z pierwszą jednostką treningową na dworze. Ja już byłem na zakupach i naprawdę widziałem, że jest mega gorąco. A ja zaraz będę leciał rundy bokserskie, dziesięć rund bokserskich i trening kalisteniczny. Ja pierdzielę. Normalnie będzie tak, trzy razy aktywność bokserska, czyli jakieś tarcze, rundy, gruszka i tak dalej. Dwa razy kalistenika, to jest w sumie pięć. Jeszcze rano było bieganie, sześć jednostek treningowych. O ja pier... Zaczynam jeść, bo dzisiaj kalorie mi się mega przydadzą. Niestety tych kalorii chyba dzisiaj nie będzie za dużo. Tak się prezentuje owsianka, bardzo fajna, z dodatkiem cynamonu i borówkami. Bardzo spoko. Shake, ten smak białka jest petarda, jak Snickers. Cześć. Dobra, daj mi chwilę, ja zajadam. Jeszcze tabletka witamin. Nie rób tak nigdy, jak robię ja. Patrz. Nigdy, bo możesz się udławić, chyba że jesteś prosem. <laughs> Dobra, przyspieszam tempo, zajadam i lecimy z pierwszym treningiem. Będzie grubo dzisiaj, naprawdę dzień jest gruby. Dobra, jestem już na placu treningowym. Jest mój przeciwnik, który będzie mi dzisiaj towarzyszył w sumie to długo, bo będą w sumie te trzy treningi zewnętrzne. Robię sobie pierwszy trening taki, że robimy dziesięć rund po, myślę, że jedna minuta. Przygotowałem sobie na aplikacji, mamy czas przygotowania trzydzieści sekund, czas rundy minuta. Jest chyba z trzydzieści sześć stopni dzisiaj, więc czapka na głowie, żeby będzie nie przeparzyło, żeby nie było No, jak dotrwałeś do tego momentu, napisz ugotowany mózg, to będę wiedział, że oglądasz do tego momentu ten film.
Ugotowanego mózgu.
Pamiętaj, pić dużo wody w takie dni. Słynna karawka z odcinka z Bruce'em Lee, jak nie oglądałeś, to po tym odcinku obczaj sobie ten odcinek. Koniec pierwszej rundy, no i takich robimy dziesięć.
Dobra, więc dziesięć rund pykniętych. Lecimy teraz na kalisteniczny trening. Mordo, jeszcze takie dwa, czaisz? Czy jeszcze jak skończę to, to jeszcze takie dwa. Dobra, przechodzimy do treningu na siłce. Tu mam wszystko rozpisane. Ogólnie podzielę go na dwa, ponieważ objętość treningowa jest spora. Mamy tutaj do zrobienia dwa tysiące przysiadów, pięćset pompek, pięćset triceps uginanie na gumie, pięćset szruksów ze sztangą trzydzieści kilo, pięćset razy uginań szyi na ławce. Zaraz ci pokażę, o co chodzi. To jest takie pod zapaśników ćwiczenie na wzmacnianie szyi. Rozgrzewka już jest zrobiona wcześniej. Zaczynam od przysiadów, czyli napięty brzuch i, i lecimy. Następne pompki, czyli pięćdziesiąt razy pięć serii. Z racji tego, że chyba nie wiem, czy będę w stanie pięćdziesiąt pod rząd zrobić pompek, to po prostu zrobię tak, że tyle, ile dam radę. Przerwa, dokańczam i ja zrobię pięć dych. Często właśnie osoby tre-, trenujące sztuki walki to robią takie pompki płytkie, że nie robią takich pełnych jak kulturyści, tylko czasami aż wręcz na pięściach i takie... Jak ćwiczyłeś kiedyś sztuki walki, to daj znać, czy to prawda, jestem ciekaw. Kolejne ćwiczenie, uginania na triceps. Łącznie ma być pięćset powtórzeń, czyli teraz robimy pierwszą część treningu, później robimy drugą. Tu chodzi o objętość w ciągu dnia. Ogólnie jeszcze zastanawiałem się, czy nie robić tego w obwodzie, ale stwierdziłem, że jadę sobie po prostu każde ćwiczenie po kolei, ale robienie tego w obwodzie również byłoby spoko. pięćdziesiąt razy szruksy, trzydzieści kilo na sztandze. Ale jest zajazd, ci powiem. Typowa pompka taka, on robił takie szybkie akcje, to nawet jak się spompował, to był do tego mocno przyzwyczajony. Więc trochę ci powiem, że ten trening jest przemyślany pod jakieś szybkie akcje takie, które robił właśnie Mike. I ostatnie ćwiczenie to jest właśnie praca szyi na ławce, wzmacnianie karku szyi. Zawodnicy sztuk walk robią to poprzez takie pasy, takie mają taki po prostu sprzęt typu jakby pas na brzuch. No i robią takie podnoszenia, ale ja z racji tego, że nie mam takiego sprzętu, więc robię to w ten sposób, że kładę się tutaj, ręce z tyłu i robię. I analogicznie robimy wszystko w drugą stronę. Dobra, mi się robi posiłek potreningowy. Tutaj mamy kurczaka, mamy ryż, tutaj się nam robią brokułki. No więc czekam, aż to się wszystko zrobi i to będzie posiłek potreningowy. I jeszcze do tego będzie szklanka soku pomarańczowego. Dobra, mamy kolejny posiłeczek, tutaj wjeżdża około siedemset czterdzieści kalorii. Łącznie mamy już w tym dniu praktycznie około tysiąc dwieście kalorii, więc jest spoko. Tak się prezentuje posiłek, czyli mamy ryż, mamy brokuły, mamy mięso. No i szklanka soku wjeżdża. Ja teraz sobie, żeby urozmaicić smak, zapodaję sos barbecue, który ma tylko pięćdziesiąt trzy kalorie na sto mililitrów, czyli porcji ma trzy kalorie tylko, więc jest naprawdę bardzo mało, a urozmaici nasz obiadek. No i finalnie posiłek tak się prezentuje, no zobacz, jest naprawdę bajka. Tak się prezentuje mięsko. Mm. Ten sos barbecue z K F D to jest petarda, serio. Mało kalorii, a jaka jest naprawdę różnica dania.
Dobra, więc posiłek zjedzony. Jeszcze został mi sok, więc dopijam szklankę soku. Rzadko kiedy piję kalorie w płynie, ale to jest naprawdę fajna opcja, więc co? Wracamy na pole treningowe, ale za godzinkę. Teoretycznie powinna być jakaś walka z cieniem i skakanka oraz ćwiczenie kombinacji, więc skakankę mam, będziemy sobie zaraz robić. Polecimy z ćwiczeniem jednej kombinacji, bo Mike Tyson miał tak, że po prostu jak dostawał zadanie ćwiczenia jakiejś kombinacji, to po prostu leciał ją na upartego cały czas w kółko to samo, tą jedną akcję, aż po prostu pe- perfekcyjnie ją będzie wykonywał. I tutaj z pomocą przychodzi mi kanał Borysa Mańkowskiego, gdzie on pięć lat temu zrobił pięć akcji Mike'a. No i właśnie odtwarzam sobie tą pierwszą akcję, którą pokazał, czyli cios na wątrobę, powrót i na podbródek. Znowu dziesięć rund, tak jak wcześniej, ja już jestem po wstępnej rozgrzewce, więc po prostu przechodzę do ćwiczenia tej kombinacji. E, tutaj każdy ruch musi być precyzyjny i najlepiej według mnie robić to tak, że po prostu swoim tempem, nie śpieszyć się na maksa, ale żeby robić to prawidłowo. Pora na skakankę, zrobimy sobie parę rundek również na skakance. Powiem ci tak, Mike Tyson wstawał, jadł, spał, trenował i tak w kółko. Ale żeby zostać mistrzem, to taka droga musi być, że musisz praktycznie robić tylko i wyłącznie to i się na tym skupić.
Ej, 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 ale to jest tak jak ty prawie. Ty wstajesz do kompa, nagrywasz, do kompa, jesz, do kompa, śpisz, wstajesz, nagrywasz, jesz.
Czyli widzisz, jak chcesz osiągnąć sukces, to jest jedyna droga, ciężka praca. Ten posiłek będzie troszeczkę brutalny. Swoją drogą sobie, patrz, obczałem sobie książkę Mike'a Tysona. Ten dzień faktycznie poświęcam tylko i wyłącznie dla Mike'a. I naprawdę bardzo fajna książka, polecam ci sobie obczaić. Dużo fajnych informacji na temat życia Mike'a Tysona, jak na przykład miał okres też z takimi kłopotami, gdzie nie szło mu w życiu. Patrząc na teraz, co się dzieje, to patrz, jak y, można jakby sobie konsekwentnie poradzić z tym, co się dzieje. Nie po twojej myśli, jeżeli coś się w twoim życiu źle dzieje, to walcz do końca, ponieważ to ty jesteś kowalem swojego losu. A tymczasem mamy sześć bananów, patrz to, ten posiłek jest naprawdę hardkorowy. To jest dla mnie troszeczkę ten moment, kiedy mówię sobie, wow, to są chyba takie starodawne metody dietetyczne, no ale zróbmy to. Po trzy banany, czyli mamy sześć chiquitas, człowieku, nie, bachia, bachia z Bahamów, człowieku. I shake, odżywka białkowa. Kolejny posiłek wjeżdża, kolejne kalorie wpadają. Muszę gromadzić energię, bo czekam jeszcze jeden trening, więc naprawdę... O, wyleciało. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz komentarz Chiquita, to będę wiedział, że oglądasz do końca filmy. Patrz to. Szczaiłeś, o co chodzi, żeby nie było o, o. Dobra, więc banany zjedzone. Ja mam taką wkrenę, że tych końcówek za, zawsze nie jem. Dawaj znać, czy też tak masz, czy nie. Białeczko z K F D jeszcze na resztkę. Cheers. Lecimy na trening. Dobra, pora na kolejną jednostkę treningową. Tym razem lecimy z troszeczkę innym treningiem, jeżeli chodzi o trening bokserski, ponieważ mamy tu tak zwany speed bag. To jest taka gruszka, która po prostu poprawia twój refleks i działa to na, na zasadzie takiej, że uderzasz i ona powraca, czyli patrz, bijesz, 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 musisz unikać, żeby cię nie uderzyła, bo jak nie unikniesz, to patrz.
Jeszcze raz. Dostajesz w twarz, czaisz, a my tego nie chcemy. Więc na początku, jeżeli ktoś próbuje sobie takie zabawy z gruszką, no to obstawiam, że będzie miał troszeczkę problem, żeby w to trafiać. No więc lecimy z takim treningiem, oczywiście później rutyna kalisteniczna, czyli o Jezu, będzie to no, gruby dzień, gruby dzień. Robię sobie dziesięć rund chodzenia przy tej gruszce. Przy tej gruszce można sobie delikatnie spuścić ręce w dół, żeby troszeczkę pobawić się. Wiadomo, że tu nie chodzi o to, żeby ta technika była w stu procentach, że każdy, wiesz, cios wraca do gardy, ponieważ utrudnia to trochę szybkość pracy na tej gruszce. Dobra, pora na kolejny posiłek, wjeżdża makaronik, no i testujemy steka wołowego w marynacie truflowej. Ja już mam rozgrzany grill, robię sobie na well done. Uuu. Zamykam i widzimy się za chwilę. W międzyczasie jak stek się robi, no to ja sobie tutaj dałem makaron. Mamy tutaj porcję warzyw, czyli szpinak oraz rukola. Ja sobie biorę sos barbecue i lecę sobie na warzywka i na makaron. O tak. Jeszcze pozostaje tylko kwestia soku, więc ja sobie biorę sok z ananasa sto procent, bo miał być sok tropikalny, więc leję go do szklanki i zaczynamy posiłek. Tak się finalnie prezentuje posiłek. No dla mnie petarda. Stek, tu, tu, no i lecimy z nim. No to pora to zjeść, próbujemy sobie steka. Jak wygląda, trochę mi się przyjarał, bo zostawiłem go za długo. Patrz. Tak się prezentuje stek. Próbujemy. Mmm. Dobry. O niczym innym tak nie marzyłem, jak żeby coś zjeść. Powiem ci, że spoko i fajne makro miał, bo tylko pięć tłuszczu na sto. Jestem off. Oficjalnie jestem off, a jeszcze pół godziny orbitreka mnie czeka. Dobra, więc wszystko zjedzone. A ja tu wietrzę, bo trochę capi po tym grillu. No i bum, trzydzieści minut cardio zrobione, malutkim tempem, tak jak widzisz na najmniejszych obrotach. sto sześćdziesiąt siedem kalorii zawsze trochę spalone, ale dzisiaj to już naprawdę wystarczy w kit. Dobra, więc wszystkie obowiązki prawie że zrobione, ponieważ jeszcze biorę sobie książkę, bo Mike Tyson po całym dniu szedł do łóżka i sobie mm, odpoczywał, jakby oglądając w telewizji jakieś walki albo czytał jakieś książki na temat boksu albo walk, więc ja sobie sprawiłem specjalnie na ten odcinek taką książkę. Zawodnicy, wielkie walki wszechczasów, będę to czytał, patrz to, mnóstwo informacji na temat walki, wszystkich ważnych pojedynków, będę sobie to obczajał. Jestem mega zmęczony, więc idę się położyć i widzimy się rano na podsumowaniu całego odcinka, bo naprawdę jest co podsumowywać. Dobra, ja jestem już po zrobionym całym dniu. Powiem ci, że moje odczucia na ten dzień są takie, że jest to najcięższy dzień, jaki do tej pory zrobiłem. Treningu było tyle, że całe mięśnie mnie normalnie bolą i ciężko jest funkcjonować. Czuję się przeładowany, nie ukrywam, że to był najbardziej hardkorowy dzień odnośnie treningu. E, odnośnie Dietetycznej sprawy to Michał jest z nami tutaj z Dietetyki na luzie.
Witam Was serdecznie.
Pokrótce Michałowi powiedziałem właśnie, jak wyglądała ta dieta. Było to mityczne sześć bananów, czyli ten <laughs> akcent musi być, nie?
Tak, zawsze, zawsze w tych dietach jest coś takiego dziwnego, co sprawia, że ta dieta jest taka, no, że można jej coś zarzucić.
Taki.
I tu właśnie te sześć bananów wydaje się takie trochę kontrowersyjne, można byłoby to trochę lepiej gdzieś przemycić. A całościowo o diecie, wiadomo, wysoko węglowodanowa, ale też patrząc ilościowo, tych węglowodanów wcale nie ma dużo, bo to jest tylko cztery gramy na kilogram masy ciała, a taki zawodnik myślę, że spokojnie z osiem powinien przygarnąć przy takiej ilości treningów.
Mhm.
Więc też domyślamy się, że raczej jadł więcej niż było w tej rozpisce, nie?
Ja jeszcze właśnie tak dodam, że z tego, co ci już mówiłem podczas odcinka, że Mike Tyson właśnie jedyne, czego nie umiał przestrzegać, to było diety i często właśnie dojadał jakieś rzeczy, tylko że my tutaj trzymaliśmy się takiej rozpiski, którą znalazłem w internecie i chciałem być po prostu fair wobec niej, ale nawet w swojej książce tam autobiografii wspominał o tym, że miał słabość na przykład do lodów waniliowych i pożerał je naprawdę w dużych ilościach i później często robił tak, że musiał wszędzie wracać pieszo. Ktoś go chciał podrzucić, to on zawsze odmawiał i wracał pieszo.
Reasumując, dieta całkiem dobra, tylko ilościowo musielibyśmy ją trochę inaczej dograć. Białka była odpowiednia ilość, tłuszczu było raczej za mało. Ta dieta oczywiście powinna być nisko tłuszczowa, no bo jednak jest dużo wysiłku i ten towar nie może zalegać w żołądku.
Mhm. Mhm.
E, musi być dużo węglowodanów, ale tutaj tej ilości byśmy trochę pewnie zwiększyli.
Brakowało mi czasu, żeby te posiłki zjeść, bo tyle tych treningów było, że naprawdę, żeby czuć taki komfort na treningu, no to wiadomo, że ta godzina musi być odstępu od posiłku i faktycznie po tych sześciu bananach wbrew pozorom najciężej było, nie?
Jasne.
Bo objętość była spora i zalegało to na brzuchu mocno.
No.
Dobra, dziękuję Ci bardzo za kolejne fachowe podsumowanie.
Dzięki.
Widzimy się w kolejnym odcinku w, z tej serii już niebawem. Jak dotrwałeś do tego momentu, do końca odcinka, napisz wytatuowana twarz, bo Mike Tyson miał wytatuowaną twarz.